No i kurde, działamy dalej, także znowu kilka kolejnych ciekawostek wyszło. No tu jest taka też ciekawostka, czegoś takiego to nie widziałem. Także tutaj jest wnętrze tutaj tej powierzchni z czymś tutaj jakby na gorąco zalaminowana, być może to jest farba albo jakieś coś innego, żeby po prostu lepiej, nie wiem, odparowywała benzyna z olejem, albo żeby się po prostu tu olej na tym nie kleił. Także taka specjalna jakby powierzchnia. Ale widać, że coś się tu niedobrego działo, także nie wiem dokładnie co dokładnie się tu działo, ale tutaj widać jakby wpadł jakiś, kurczę, nie wiem, śrubka, coś w ten deseń. Ale i tak, to wytarcie tutaj co jest, to jest spowodowane rozwalonym łożyskiem. To też pokażę, ale to tam za chwilę, jak będę drugi karter, jak będę w zasadzie tam wał zdejmował i będę drugi karter czyścił i tak dalej. I tak, tutaj jeszcze widać, o, widać taki próg. Ten próg jest też związany z tym, że to rozwalone łożysko po prostu się wał chybotał jakby na boki, no bardziej się w tą stronę wszystko chybotało. I po prostu przeciwwagi tarły tutaj po tym. Samo łożysko z siebie nie wiem, czy tu nie wytarło tego czasami całego łoża tutaj to, ale wytarło również tutaj ten karter. Także jest to mocno zużyte. Nie wiem, jak to będzie wpływać później na pracę, ale już taki karter nie za bardzo się nadaje do dalszej eksploatacji, ale wiadomo, że to jest wszystko, ma już swoje lata. No tutaj jest też również pęknięcie w tym miejscu. To jest spowodowane tym, że coś było, coś wpadło w środku i przy obrotach tutaj spowodowało to pęknięcie. To powinno być to zespawane, ale że ja <clears throat> nie posiadam odpowiednich narzędzi, żeby to zespawać. To jest takie w zasadzie mikropęknięcie, to jest dosyć grube aluminium, więc tu jakiegoś specjalnej jakiejś tolerancji, czy tam czy wpływu jakiegoś mega na to nie będzie, po prostu tu to trochę wyszlifowałem, zabezpieczę to tutaj jakimś klejem takim dwuskładnikowym. Powinien być odporny również na benzynę, więc czy na oleje, więc tutaj to powinno zabezpieczyć. Drugi karter nie wiem, jak tam jest, niewyczyszczony. Wszystko ufajdane jak 150.
Oczywiście to najlepiej to powinno być wszystko wypiaskowane i tak dalej, ale to by było coś gdzieś właśnie tam gdzieś komuś oddawać i tak dalej, ale tak wszystko <clears throat> wszystko tak garażowo to tak trzeba przekombinować trochę. Oczywiście to tam jest wiadomo, że są jakieś miejsca powyłupywane, jakieś tam niedoróbki, inne rzeczy tego typu. Dobra, to tak wstępnie bym ten karter miał obejrzany, mam to wstępnie wyczyszczone. Oczywiście wszystkiego nie będę czyścił tam, tylko tak powierzchniownie wszystko jest wymyte z tego syfu i z piasku, z olei, żeby to się po prostu jak się weźmie w ręce, można było w tym w miarę funkcjonować. No dobra, zobaczymy. Tu z tej strony w ogóle też jakoś tutaj to wszystko dziwnie wygląda, nie wiem. Czy to tak było, czy nie było. Czy nie jest tutaj czasami wyrobione coś. Czy coś jest niewyprasowane, też nie wiem. Dziwnie to wygląda. No to w zasadzie powinien być simmering, a tego simmeringu tak jakby to w ogóle nie było. Nie wiem, dziwne, że simmeringu, czy ale nie, środka nie. Także dziwnie to wyglądało. Dobra, to na tyle. Także może teraz wezmę wał, wywalę łożyska. Zobaczę, jak tam jest z wałem. I tam coś nakręcimy. No i dobra, wał wyciągnięty. Wał sam z siebie luzów tutaj góra dół nie ma. Także jest w porządku. Na boki jak na boki, wiadomo. Jakaś tam tolerancja tych luzów jest. Tak, tylko pytanie jest takie jeszcze. Czy czasami tutaj nie powinno być jakichś w tych miejscach tych podkładek dystansujących? Nie wiem. Czy coś takiego było, czy nie było, nie mam zielonego pojęcia. No dobra, czy wał jest w jakimś stopniu przystawiony, tego nie wiem. Tu jest to nieszczęsne rozwalone łożysko, które tam narobiło bałaganu. Jak widać, brakuje w nim kulek. O. To jest łożysko też już takie nie za bardzo. Niezbyt ciekawe. Tu się chyba nawet coś z łożyska rozsypało. Tak, tu chyba tych koszyków takich nie ma. No, tutaj sama tam nie ma. No i to łożysko też jest z tej strony, można je praktycznie chyba ręką wyciągnąć, więc tutaj być może sam trzpień jest troszeczkę wyrobiony, ale na to już nic nie poradzimy, musiałby nowy wał szukać. Albo używany jakiś w dobrym stanie. No, dobra, coś z tego na pewno będzie, także wał z samego z siebie chyba nie będzie trzeba wymieniać. Dobra, muszę teraz się pomęczyć, jak to łożysko stąd wyciągnąć. No.
Tak. Drugi karter nie wiem, też sobie go tam później obejrzymy. Dobra, także muszę zdemontować, rozłożyć ten wał jeszcze dalej i sobie go wymyć i przyszykować już później do złożenia. Zobaczymy jeszcze, jak tam te łożyska będą wchodzić. O, ja co się da radę. Dobra, także jadę z koksem.